Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. Bohaterem mojego dzisiejszego odcinka jest ten fenomenalny piłkarz Cristiano Ronaldo. Doskonale zdajecie sobie sprawę, że Portugalczyk w ten weekend zdobył 700. gola w historii swoich występów. No jest to niesamowity, bym powiedział, rekord i wyczyn. Nawet obliczając Haalanda, te wszystkie, bym powiedział, rekordy, występy, które gole zdobywano, to ten piłkarz musiałby grać przez 16 lat i być, powiedzmy sobie szczerze, zdrowy, żeby mógł doścignąć Portugalczyka. Jest to mało realne i tym bardziej właśnie trzeba docenić ten wyczyn Portugalczyka. No i ważne jest to, że Ronaldo jako taki joker w spotkaniu z Evertonem potrafił w około tam 30 minuty wejść na boisko, zastąpić kontuzjowanego napastnika, wejść i zdobyć jako taki game changer joker bramkę na 2-1. Od razu przypomniały się te czasy Solskjaera czy Teddy'ego Sheringhama. Pamiętacie, jak norweski napastnik za czasów Alexa Fergusona wchodził na boisko, zdobywał gole, czy właśnie Teddy Sheringham zmieniał Dwighta Yorka czy Andy Cole'a i zdobywał bramki. No i teraz w tą rolę wciela się Cristiano Ronaldo. Ja powiem Wam szczerze, że nie do końca jestem zadowolony, bo jednak ten 37-letni napastnik skrzydłowy zasługuje na to, żeby ten piłkarz jednak w inny sposób się żegnał. Ja wielokrotnie tutaj na moim kanale specjalnie wspominałem Wam i mówiłem, że ten fenomenalny portugalski napastnik powinien po prostu ten Manchester United opuścić, no bo jednak ten, bym powiedział, serial w ostatnim czasie, który oglądamy zarówno na stadionie Czerwonych Diabłów, na Old Trafford, czy w spotkaniach wyjazdowych, no to jest przykre, że jednak ten Cristiano Ronaldo siedzi na ławce, jest sfrustrowany, jest niezadowolony, no te jego gesty, miny, które wykonuje siedząc na ławce rezerwowych, mówią wszystko, ale z drugiej strony jest też taka pewnego rodzaju piłkarska złość, pojawia się, zdobywa bramkę po raz 700 w historii swoich występów. Wyobraźcie sobie, że to była dopiero jego druga bramka w tym sezonie. Ogólnie rozegrał 10 spotkań. Pamiętacie, jedną bramkę zdobył w Lidze Europy z Tiraspolem. No to jest przykre, że ten piłkarz w sumie w tym sezonie rozegrał 529 minut, 268 w Premier League i 261 w Lidze Europy. Ostatnio, gdy pewnie oglądaliście spotkanie w Lidze Europy, gdy Czerwone Diabły mierzyły się z Omonią Nikozją, no to było takie spotkanie, w którym Cristiano Ronaldo no nie potrafił tej bramki zdobyć. Często w takich sytuacjach, powiem, no brakowało szczęścia. Pewnie widzieliście te takie filmiki na TikToku. I z jednej strony To jest właśnie piękne w futbolu, że rozgrywasz taki sobie mecz, nie potrafisz zdobyć bramki w takiej sytuacji, piłka nie chce wpaść, a za chwilę jest kolejne spotkanie, siedzisz na ławce rezerwowych, wydaje się, że nie wystąpisz w tym spotkaniu z Premier League, a jednak francuski napastnik doznaje kontuzji, Cristiano Ronaldo musi wejść jako joker, pojawia się i zdobywa zwycięskiego gola. Oby właśnie w tej dalszej części sezonu Cristiano Ronaldo częściej wchodził i jako taki game changer zdobywał te bramki i sprawił, żeby Ten Hag postawił na tego piłkarza zdecydowanie w wyższym wymiarze czasowym, bo jednak Cristiano Ronaldo jest takim fenomenalnym napastnikiem, że moim zdaniem no, zasługuje na to, żeby grać regularnie. No, jest już, powiedzmy sobie szczerze, za wolny, ale to jest cały czas gladiator swoją drogą, ale golador, czyli piłkarz taki, który potrafi zdobywać bramki. No tego się nie zapomina, w związku z tym udowodnił w tym spotkaniu, tylko musi grać regularnie. No powiecie mi, że już nie nadaje się do tego międzynarodowego futbolu, że nie presuje, ale ja powiem wam szczerze, jednak no potrafi gole zdobywać. Ja jednak wolę takiego napastnika, który będzie zdobywał bramki, a nie będzie presował. I chciałbym go zobaczyć w lidze włoskiej. Pewnie zimą opuści Manchester United. Dobrze było, idealnym tym rozwiązaniem byłby powrót jego do Sportingu Lizbona, do Ligi Portugalskiej, albo też zobaczył go bym w jakimś klubie Ligi Włoskiej, gdzie mógłby się spokojnie zestarzyć do tej 40, czy właśnie grając w Portugalii. To wielokrotnie wam wspominałem, że strasznie żałuję, że Cristiano Ronaldo nie trafił na przykład do Borussii Dortmund, nie zastąpił Alerta, czy na przykład do Napoli mógł z Zielińskim pograć. No to jestem właśnie rozczarowany, tym bardziej właśnie nie podoba mi się zachowanie Ten Haga, który jakby no, na tego piłkarza nie stawiał, zrezygnował z niego. No i teraz te chwalenie Cristiano Ronaldo, gratulowanie, jakby zmienienie tego swojego punktu widzenia, pompowanie tego piłkarza w tym momencie przez Holendra nie jest jakby na miejscu, no nie podoba mi się to. Zadam wam takie pytanie, czy to zmierzch Cristiano Ronaldo? Jesteście zdania, że Portugalczyk już nie podniesie się, że jakby to, że Ten Hag go odstawia, czy to nie poskutkuje tym, że Cristiano Ronaldo już nie będzie w Lidze Mistrzów bił rekordów, że według was już zakończy jakby tą serię swoich zdobytych bramek, już nie strzeli te kilkanaście goli? Czy uważacie, że tak jest? Ja wam powiem szczerze, że ja uważam, że to jeszcze nie jest zmierzch Portugalczyka. Jestem, cały czas wierzę w to.
że ten zawodnik jeszcze sprawi nam wiele radości i odchodząc z Manchesteru United będzie zdobywał gole. Właśnie mam nadzieję, że właśnie to spotkanie przeciwko Evertonowi, gdzie właśnie Czerwone Diabły wygrały 2-1, Cristiano Ronaldo zdobył gola, że właśnie do Mistrzostw Świata jeszcze przez te 2 miesiące będzie właśnie wchodził jako taki zawodnik i będzie zdobywał bramki. No bo jak spojrzycie na zawodników, którzy grają w drużynie Ten Haga, no to Rashford ma zdobyte 3 gole, do tego właśnie także Antonio zdobył tego gola, moi drodzy, właśnie w tym spotkaniu. Także Francuz Martial zdobył bramkę, ale doznał kolejnej kontuzji. Wydawało się, że ten piłkarz powoli łapie formę, jest coraz lepszy. Więc jak widzicie, ci konkurenci Cristiano Ronaldo wcale nie są zdecydowanie od niego lepsi, nie zdobywają tyle bramek. No jednak jest taka pewnego rodzaju przewaga, że ci piłkarze presują, potrafią presować, grać według tej filozofii Ten Haga, którą on właśnie tutaj prowadzi, ale zeszły sezon pokazał, że ten Cristiano Ronaldo jednak potrafi bramki zdobywać, bo był wtedy najlepszym strzelcem Czerwonych Diabłów, zdobył 18 goli w Premier League i mam nadzieję, że w te najbliższe miesiące to będzie takie godne pożegnanie Cristiano Ronaldo z Czerwonymi Diabłami i że Alex Ferguson i także Ten Hag pozwolą temu piłkarzowi odejść, bo dla mnie to było, tak jak wam wspominałem, nieporozumienie, że jednak Portugalczyk nie został, jakbym powiedział, puszczony, także był w pewnym rodzaju niechciany, że te wszystkie wielkie kluby go nie chciały, trenerzy zwykle nie chcieli, bo pamiętacie, że właściciel Chelsea chciał tego piłkarza zaangażować, ale ówczesny szkoleniowiec Tuchel nie za bardzo chciał i ja mam nadzieję, że będzie pewnego rodzaju happy end, że Cristiano Ronaldo trafi do Sportingu Lizbona i będzie znów strzelał gol za golem, tak jak właśnie za tych młodych lat. Powiedzmy sobie szczerze, co ma wpływ na spadek formy, na to, że Cristiano Ronaldo jakby nagle chciał odejść z tego Manchester United. Pamiętacie, że właśnie w kwietniu Portugalczyk przeżył ogromną tragedię, stracił dziecko. W związku z tym mówi się tak w kuluarach, że Cristiano Ronaldo może mieć depresję, że jakby ta strata dziecka może mieć wpływ na to, że ten fenomenalny zawodnik gra gorzej. I właśnie, gdy wydarzy się pewnego rodzaju, pewne, bym powiedział, traumatyczne wydarzenie, chcemy nagle opuścić te dane miejsce. I właśnie Portugalczyk po tym, co go spotkało, jednak wtedy, po tym roku, mimo że miał fenomenalny sezon w barwach United, potrafił strzelać gol za golem, jednak To, że właśnie że drużyna Ten Haga nie grała w Champions League, że nie udało się jej zająć miejsca gwarantujące grę w Lidze Mistrzów, to był pewnego rodzaju pretekst. Wiadomo, piłkarz jest ambitnym zawodnikiem, chciał dalej grać w Lidze Mistrzów, ale takim drugim, kolejnym jakby czynnikiem, który sprawił, że Cristiano Ronaldo chciał odejść, powiedzmy sobie szczerze, z deszczowego, przygnębiającego Manchesteru, było właśnie to, że stracił dziecko, bo mimo tego, że w tym klubie i także w tym mieście osiągał największe sukcesy jako taki młody chłopak, gdy trafił ze Sportingu Lizbona, wypłynął, zdobywał tytuły, moi drodzy, pod batutą Fergusona. Pamiętacie, jak współpracował z Scholesem, z braciami Neville czy z Ryanem Giggsem, moi drodzy, to nie miało wpływu, no, tamten czas, tamte wielkie sukcesy, bo w tym momencie właśnie liczyło się tu i teraz. Cristiano Ronaldo był jakby w tym Manchesterze nieszczęśliwy z uwagi na stratę dziecka. To miejsce mu się kojarzyło. I plus do tego pogoda. Byłem kiedyś właśnie w Manchesterze i w Liverpoolu, i w Londynie, w Anglii. Powiem wam szczerze, że no nie podoba mi się to miasto ogólnie. Anglia, zawsze jestem pod wrażeniem tych wszystkich, którzy lubią Premier League i są jakby zakochani w Anglii. Ja powiem wam szczerze, że jestem ciepłoludny, no uwielbiam Włochy, Hiszpanię, Portugalię, Grecję. Lubię tam, gdzie jest ciepło, no jednak w Anglii, no to jednak byłem kiedyś właśnie na tym spotkaniu Polska-Anglia za czasów Pawła Janasa, co przegraliśmy 2-1 i właśnie na stadionie Old Trafford, a że właśnie Liverpool, także właśnie zwiedzałem Muzeum Beatlesów właśnie, że Liverpool leży niedaleko Manchesteru, jest to rzut beretem, w związku z tym mieszkałem w mieście Beatlesów i powiem wam szczerze, że jednak ta pogoda, Anglicy, no Angielki także nie są urodziwe, no powiedzmy sobie szczerze, taka jest prawda, ale wracając do głównego wątku, no jednak deszczowa pogoda, Manchester czy Liverpool w okolicy, no to nie jest piękne miejsce do funkcjonowania. Wiadomo, Premier League najlepsza liga świata, plus do tego no są zabytki, wielkie fajne stadiony, fajni kibice, ale jednak jedzenie, fish and chips, ta pogoda, mgła, ciągły deszcz, no jednak to może sprzyjać właśnie tej depresji, która pojawiła się najprawdopodobniej, bo takie pojawiają się doniesienia u Cristiano Ronaldo i Cristiano Ronaldo za wszelką cenę chciał zmienić to miejsce. Plus do tego jeszcze pojawił się Ten Hag, który jakby został takim trenerem, który jakby chciał pokazać swój autorytet, że jednak jest silniejszy od tego zawodnika i 37-latka zdecydował odstawić. Pamiętacie byłego trenera Legii Warszawa Berga?
który grał w Manchesterze United. On też kiedyś został odstawiony i później właśnie czytając jego biografię mogliśmy się dowiedzieć o tej sytuacji. I ten właśnie Henning Berg, legendarny zawodnik Manchesteru United, reprezentant Norwegii, gdy został trenerem Legii, żeby budować swój autorytet, odstawił Orlando Sa, mimo że to był fenomenalny zawodnik, no to był napadzior, który potrafił zdobyć z 20 goli, no to powiedzmy tak szczerze, miał lepsze umiejętności, to jednak norweski trener jednak wolał stawiać już na Marka Saganowskiego, który już nie miał tego zdrowia, już nie miał, bym powiedział, tej bramki. No to był bardzo dobry napastnik, był reprezentant Polski, ale już jego lata były takie, że wtedy Legia Warszawa z Orlando Sa powinna zdobyć mistrzowski tytuł, a tamten tytuł zdobył Lech Poznań Macieja Skorży, a ja do dzisiejszego dnia, jak to bywa często, taka jest właśnie rola kibica, czy też eksperta piłkarskiego, często głowimy się tu, drapiemy, a co by było, gdyby ten trener zrobił? Ja do dzisiejszego dnia uważam i to, bo mam do tego prawo, no i z wysokości trybun wtedy wszystkie mecze Legii Warszawa widziałem. Jestem do dzisiejszego dnia przekonany, że Legia Warszawa z Orlando Sa, nawet z takim piłkarzem, który powiedzmy sobie szczerze nie do końca przykładał się do treningów, czasem za bardzo imprezował, ale to był taki piłkarz, który tylko gdy Berg go wprowadzał na boisko, zdobywał bramki. No ale często właśnie, wracając do głównego wątku, trenerzy budują swój autorytet, odstawiając gwiazdy. No i właśnie Ten Hag zdecydował się odstawić Cristiano Ronaldo, bo jednak chciał w grupie pokazać, że on tu rządzi, bo pamiętacie, że Portugalczyk jednak nie brał w tym okresie przygotowawczym udziału, w związku z tym Ten Hag chciał być sprawiedliwy, no ale już ten czas się skończył, gdy masz Cristiano Ronaldo, to jednak powinieneś na tego piłkarza stawiać. Ja gdybym miał Portugalczyka w składzie, byłbym takim zarządcą, to bym stawiał na tego piłkarza i tym bardziej właśnie cieszy mnie to, że zdobył kolejną bramkę i uważam, że to nie jest zmierzch Portugalczyka, bo ten fenomenalny były zawodnik Realu Madryt przez wiele lat, przez te kilkanaście lat udowodnił, że jednak nie można go skreślać, mimo nawet tych 37 lat, moi drodzy. I odwiniemy ten materiał, zobaczycie, Cristiano Ronaldo jeszcze strzeli kilka goli, odejdzie z Manchesteru United, jeszcze w Lidze Mistrzów będzie nas cieszył. Chciałbym, żeby jednak do tej 40 grał. Tutaj spojrzę na mój szpigiel, czy o wszystkim Wam opowiedziałem, jeżeli chodzi o Cristiano Ronaldo, a zaraz przejdę do Krzysztofa Piątka. No tak, wiek 31 7 lat, golador. Moi drodzy, wracając do Cristiano Ronaldo i tak zestawiając właśnie Portugalczyka z Robertem Lewandowskim. Pamiętacie, że napastnik polskiej reprezentacji ma obecnie 34 lata, jest młodszy od od Portugalczyka, ale na zupełnie innym poziomie, bo pamiętacie, że Cristiano Ronaldo szybciej zabłysł w tym światowym futbolu jako ten młody 18-latek. Pamiętacie go na Euro 2004 w Portugalii, gdy właśnie jeszcze można było wtedy grać, grał z kolczykami na uszach ten młody Cristiano Ronaldo, 18-letni, płaczący po tym, gdy właśnie reprezentacja Portugalii przegrywała z Grecją ten finał. Następnie pamiętacie, w 2016 roku, gdy kadra Portugalii potrafiła wygrać finał z Francją właśnie na Euro w Le Bon, właśnie we Francji, z gospodarzami potrafili wygrać. Wtedy Cristiano Ronaldo w tym wielkim finale doznał kontuzji, walczył heroicznie, cały czas nie poddawał się, ale nie był w stanie. Był grymas na jego twarzy i później obok Santosa dyrygował jak trener. To było też piękne, ale do czego zmierzam? Mówię, że ten piłkarz się nie poddaje. Tak wygląda od początku jego kariera, nawet będąc tym młodym zawodnikiem, także miał podgórkę, był odrzucony, ale postawił na swoim i ja uważam, że ten piłkarz tak nie zakończy kariery. Ale do czego zmierzam, do tego, wracając właśnie do tego wątku z Robertem Lewandowskim, no bo Robert Lewandowski jednak trochę później wypłynął na te szerokie wody. Pamiętacie, że miał tą kontuzję i dopiero przecież w wieku 20 około 2 lat i powoli przebijał się w Borussii Dortmund, wchodził na ten szczyt i nagle w takim zastraszającym tempie doścignął i prześcignął w pewnym momencie Messiego i do tego Cristiano Ronaldo, co dla nas, powiedzmy sobie szczerze, śmiertelników, wydawało się to pewnego rodzaju nierealnego. No, powiedzcie mi, no, 12 lat temu, 13 lat temu myśleliście, że jakiś Polak, piłkarz, reprezentant Polski będzie potrafił dorównać Ronaldo Messiego, wejść na ten poziom? Nie, ale to jest właśnie, to jest piękne, że piłka nożna potrafi właśnie pisać takie scenariusze. Za to właśnie ją kocham. Ale wracając właśnie do tej sytuacji, jaką przeżywa Cristiano Ronaldo. Ja mam nadzieję, że za 3 lata no, nie dożyjemy takiej sytuacji z Robertem Lewandowskim, bo doskonale zdajecie sobie sprawę, że ten kontrakt, który podpisał z klubem z Katalonii, na 4 lata podpisał, ale jest tam pewnego rodzaju taka klauzula, że po 3 latach ten kontrakt może zostać skrócony. No ja mam nadzieję, że nie dojdzie do takiej sytuacji, że napastnik polskiej reprezentacji nie będzie tak odstawiany, no bo niestety czasem trenerzy, tak jak robi to między innymi Xavi z Piqué, czy właśnie z Busquetsem, czy z Albą, tych piłkarzy, bym powiedział seniorów, tak jak się mówi w Hiszpanii, o tych starszych zawodnikach ich odstawia. Czy pamiętacie, jak Luis Enrique Ramosa w kadrze odstawił. To właśnie zawsze jest przykre, moi drodzy, gdy właśnie trenerzy jednak w pewnym momencie jeszcze potrafią takich piłkarzy, którzy są legendarni, odstawić. No Zlatan Ibrahimowicz w ten sposób nie został odstawiony. To jest właśnie piękne, że Ibra Kadabra jednak starzeje się i na coś takiego nie pozwolił. I to fajne jest, że reprezentant Szwecji mówi o tym, że to on na swoich zasadach kończy tą karierę. No i mam nadzieję, że to jest zakończenie kariery Cristiano Ronaldo, który zresztą wspomina, że będzie chciał grać do 40 roku. To jest najprawdopodobniej ostatni mundial, który się odbędzie w Katarze dla Cristiano Ronaldo, ale jeżeli chodzi o wielką imprezę, to nie jest ostatnia wielka impreza dla Portugalczyka, bo Cristiano Ronaldo zapowiedział, że będzie chciał jeszcze zagrać na Euro 2024 i to jest piękne, a żeby grał tak fenomenalnie, prezentował tą formę, to musi grać regularnie. Te ostatnie spotkanie pokazało, że ten piłkarz jest cały czas goladorem i powiem Wam szczerze, to nie jest zmierzch Cristiano Ronaldo. Jeszcze ten piłkarz nas, bym powiedział, zadziwi, zachwyci. Nie możemy stawiać na nim krzyżyka i cały czas jestem takiego zdania, że jednak z takich doświadczonych piłkarzy nie można rezygnować. Trzeba ich w jakiś sposób zagospodarować, nawet jeśli oni mają wysokie ego. No i mam nadzieję, że, bo zauważyliście, Cristiano Ronaldo czy Robert Lewandowski, ci dwaj piłkarze mają pewnego rodzaju wspólną cechę, mają nawet wiele cech wspólnych, są pracowici, mają ogromny talent, są, bym powiedział, fenomenalnymi piłkarzami, dążą do sukcesu. To jest właśnie najważniejsze. A i każdy taki piłkarz jak Cristiano Ronaldo, Robert Lewandowski, Messi, tacy piłkarze zwykle mają wysokie ego. Czasem danym trenerom coś takiego nie odpowiada i żeby budować swój autorytet, chcą takiego piłkarza odstawić. I moi drodzy, mam nadzieję, że Robert Lewandowski nie doświadczy czegoś takiego w reprezentacji za te 3 lata, czy w Barcelonie, czy w innym klubie, w którym będzie grał, że będzie jak Zlatan Ibrahimowicz. Moi drodzy, jestem ciekaw, co wy ogólnie myślicie o sytuacji Cristiano Ronaldo. Czy to jest zmierzch Portugalczyka, czy jeszcze zobaczymy zmartwychwstanie tego zawodnika? Zachęcam Was wszystkich do komentowania. Napiję się łyka wody i przechodzę teraz do Piątka. Moi drodzy, jak widzicie, u mnie na kanale jest różnorodność. Z jednej strony opowiadam Wam o gwieździe futbolu, ale zaraz przejdę do fenomenalnego piłkarza polskiej reprezentacji. Pamiętajcie, żeby się nawadniać.
Szczególnie jak dużo mówicie, to jest najważniejsze, jeżeli chodzi o te zasady zdrowego żywienia. Trzeba dużo pić wody najlepiej, albo zielonej herbaty, moi drodzy, ewentualnie yerba mate. No i moi drodzy, wracając do Krzysztofa Piątka, to jest piękne, że były zawodnik Milanu w ostatnim spotkaniu przeciwko Hellas Veronie zdobył drugą bramkę swoją dla Salernitany. Salernitana wygrała 2-1 z Veroną i w ten sposób były zawodnik Cracovii dogonił Zbigniewa Bońka, no bo reprezentant Polski zdobył swojego 31 gola w Serie A, moi drodzy. Wyobraźcie sobie, że były napastnik Fiorentiny, jeżeli chodzi o te bramki, no to 13 bramek strzelał dla Genoi, 13 dla Milanu, 3 dla Fiorentiny i teraz 2 dla Salernitany. I to jest właśnie piękne, że on w drużynie, w której gra Ribery, jest podstawowym zawodnikiem, zdobywa gol za golem. Oby tych bramek jeszcze kilka strzelił przed rozpoczynającym się mundialem w Katarze, bo doskonale zdajecie sobie sprawę, jeżeli chodzi o tych napastników, którzy pojadą na mundial, no to Robert Lewandowski, Arkadiusz Milik, Świderski, ci piłkarze są poza zasięgiem, a tutaj o kolejne miejsce według mnie właśnie Buksa i Piątek grają i każda kolejna bramka zdobyta w Serie A w obecnej chwili grającego regularnie Piątka przybliża go do tego wymarzonego wyjazdu na mundial. I to też jest piękne, że ten piłkarz, bo na razie wyrównał ten rekord Bońka, 31 bramek, które właśnie ten były reprezentant Polski, także wybitny prezes zdobywał, będąc piłkarzem Romy Juventusu. Moi drodzy, Piątek, mam nadzieję, że w najbliższej kolejce już przebije ten rekord i przegoni Zbigniewa Bońka, a ma jeszcze szansę dogonić, będzie pewnie próbował dogonić Arkadiusza Milika i także Piotra Zielińskiego, no bo Piotr Zieliński, moi drodzy, tych goli ma w Serie A 37, a Arkadiusz Milik 41, czyli o 10 goli więcej. No ja cały czas liczę, że właśnie ta, jakbym powiedział, ten okres wypożyczenia, który teraz właśnie trwa w Salernitanie, gdzie Piątek się znalazł, to będzie pewnego rodzaju takie miejsce, gdzie ten piłkarz na nowo się narodzi, że strzeli tych kilka goli więcej, że nawiąże do tych czasów, kiedy był tym piłkarzem, takim snajperem jak w czasach Genui czy Milanu. No bo dużo bramek w barwach Salernitany pozwoli jakby odbudować tą jego pozycję we Włoszech i sprawi, że zostanie wykupiony z Herthy Berlin. Powiem Wam szczerze, że to były dla mnie takie dwa wydarzenia tego weekendu.
Piątek strzela gola i dogania Bońka. I także właśnie Cristiano Ronaldo wchodzący jako Joker, game changer, zdobywający bramkę, drugą bramkę. No moi drodzy, to jest właśnie przykre. Powiem wam szczerze, że Cristiano Ronaldo popełnił ogromny błąd, opuszczając Juventus Turyn. No bo wtedy, pamiętacie, miał jeszcze roczny kontrakt w barwach zespołu z Piemontu, mógł jeszcze pograć, znów zostać goladorem w Serie A i potem jako wolny zawodnik, już bez kontraktu, mógł podpisać właśnie w tym wieku 37 lat z dowolnym zespołem i ta kariera mogła się zupełnie potoczyć, ale niestety pamiętacie, że wtedy Cristiano Ronaldo jest wiecznie niezadowolony, ambitnym jest zawodnikiem. Nie podobało mu się to, że wtedy ówczesny Juventus pod wodzą Pirlo nie osiągał sukcesów, że po wielu, wielu latach ta drużyna nie obroniła mistrzowskiego tytułu. Została jakby przerwana ta hegemonia tego zespołu. Cristiano Ronaldo niezadowolony, bo przychodził do Juventusu Turyn wygrywać Champions League, a nie kolekcjonować tytuły, znaczy zdobywać puchary Włoch, zdobywać tytuły Włoch, tylko wygrać Ligi Mistrzów. To mu się nie udało, szukał nowego bodźca i pamiętacie, że był łączony z Manchesterem City, że właśnie mógł tam trafić nagle, jednak sprawy w swoje ręce wziął Alex Ferguson, jakby tym sentymentem namówił tego piłkarza do powrotu na Old Trafford i Cristiano Ronaldo właśnie popełnił błąd, no bo właśnie w tamtej drużynie Solskjaera był najlepszym strzelcem, ale tamta drużyna, która właśnie pod wodzą tego Norwega potrafiła zdobyć wicemistrzostwo, już grała poniżej oczekiwań. Pojawił się Ten Hag, no i niestety pojawił się trener holenderski, który postanowił tego piłkarza odstawić. Tak czasem bywa i to był duży błąd. Tak samo jak właśnie moim zdaniem Krzysztof Piątek popełnił ogromny błąd, kiedy zdecydował się opuścić Milan. Pamiętacie, przychodził Zlatan Ibrahimowicz, zamiast właśnie zostać w Mediolanie i pod wodzą tego Zlatana Ibrahimowicza zostać namaszczonym jak Leao na tego, bym powiedział, następcę, na Golladora. Zresztą historia pokazała, że jednak jak widzicie, no Szwed ma swoje lata i mimo tego, że potrafił strzelać gol za golem, prowadził Rossonerich do tytułu, to jednak przez pewien okres musiał odpoczywać, leczył się i Piątek dostałby swoje szanse, a były zawodnik Cracovii popełnił błąd, wybierając Hertę Berlin, czyli Big City Club, czyli drużynę, gdzie powiedzmy sobie szczerze, nie ma klimatu, żeby grać, zdobywać gole, no i tak jak ten niemiecki klimat mu nie służy, to jest piłkarz stworzony do gry w Italii, w Serie A, gdzie nie pójdzie, to zdobywa gole i jeżeli chodzi o jego karierę, moim zdaniem powinien wszystko zrobić, nie tam, nawet jakby Salernitana nie chciałaby go wykupić To nawet bym nie próbował iść do Turcji. To jest taki piłkarz dla mnie, gdzie ja wielokrotnie wam mówię, że niektórzy piłkarze są turystami w takim pozytywnym znaczeniu. Tak jak Robert Lewandowski to udowodnił, czy Arkadiusz Milik, Zlatan Ibrahimowicz. To są piłkarze, którzy gdzie nie pójdą, to zdobywają gol za golem. A są też tacy, bym powiedział, napastnicy, królowie jednego podwórka, jednej ligi. I właśnie takim człowiekiem dla mnie jest Krzysztof Piątek i on powinien po prostu do 40, do 35 roku życia, 36 grać w Milanie. Takie mam zdanie. Jestem ciekaw, co ogólnie sądzicie o Piątku, o Ronaldo. Jak Wam się podoba ten mój materiał? Jeśli Wam podoba się materiał, który zamieszczam, pamiętajcie o łapce do góry. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Jeśli możecie, to udostępniajcie mój kanał i dajcie znać wszystkim pasjonatom sportu, że jest taki kanał Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie, gdzie na kanale opowiadam Wam o sporcie. Moi drodzy, jeżeli chodzi o takie bieżące sprawy, no to w następnym odcinku pojawi się podsumowanie Ligi Mistrzów, występ Polaków z uwagi na to, że wybieram się na spotkanie Real Madryt Szachtar Doniec. Najprawdopodobniej po tym spotkaniu pojawi się taki filmik shorts pojawi się właśnie po tym spotkaniu, bo raczej z uwagi na to, że ten mecz będzie o 21:00, więc dosyć późno do domu wrócę, więc nie uda mi się nagrać, więc najprawdopodobniej odcinek podsumowujący Champions League pojawi się w środę. Champions League, później Lech Poznań w Lidze Europy. To na tą chwilę materiały, które w najbliższym czasie u mnie pojawią się na kanale. Kłaniam się nisko, do zobaczenia wkrótce. Hej!